Cześć. Dziś chcę Ci pokazać listwę do megaformatu firmy Hefajstos. Chodź zobaczyć najpierw, co masz w zestawie. Chodź tu bliżej, zobacz sobie. Torba transportowa, 4 listwy po 1 metrze, co daje długość cięcia też tam około 3,60. Łamak śrubowy skręcany, wózek do cięcia i takie zaczepy do listwy, do chropowatych płytek. Zobacz sobie teraz tutaj ten wózek, jak on wygląda z każdej strony. Tutaj są trzy kółka tnące. Wszystkie trzy kółka mają 22 mm i przewidziane są do płytek miękkich, średnio twardych, czyli terakota albo te chińskie gresy, i jedno jest do twardych gresów. Tak jak już mówiłem, długość cięcia w granicach 3,60, cena 1650 zł, dostępne w naszym sklepie proagmar.eu w kategorii megaformat, podkategoria listwy. A tutaj cięliśmy sobie płytkę gresową Tarazo z Castoramy 9,5 mm. Dzięki, hej.